Cześć, słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy opening yy, w ogóle dwunastu aż saszetek kart Pokémon. Jestem dzisiaj na Majorce, tam widać trochę coś. No. Yy, trochę hotelu też pokazałem, jeżeli mogłem pokazać ten pokój. Jeżeli to nikt nie ma nic przeciwko tutaj. Yy, mamy tutaj saszetki kart Pokémon, tutaj jest ich, uwaga, cztery. Paradox Rift, Obsidian Flames, yy, to jest Blue Sky, czyli jakby takie Evolving Skies i Temporal Forces. Tutaj jest sześć saszetek z Paldean Adventure Chesta. Scarlet i Violet, Paradox Rift, Obsidian Flames, Paldea Evolved, yy, Obsidian Flames i Paradox Rift. Poza tym mamy jeszcze tutaj dwie takie saszetki, nie wiem dlaczego akurat tu są, Temporal Forces i Twilight Masquerade. Więc tutaj mamy jeszcze takie trzy puszki. Ta będzie, oczywiście wszystkie te trzy puszki są po podróbkach, ale te karty są oryginalne. Chociaż nie jestem pewny co do tej y, y, japońskiej, czy tam koreańskiej, bo to ona akurat... No, kupiłem ją przez internet, więc nie jestem tego do końca pewny. A więc tak. Ym, ta będzie na powtórki, które już mam. Ta będzie na energię. I ta będzie na nowe karty i przy okazji na te rzadsze, bo wiecie, no. Nie wziąłem ze sobą tego mm, mojego małego albumu na wszystkie te <clears throat> moje rzadkie karty, bo wtedy jakby się zgubił, no to wtedy by był, była kaszana, no. A więc zaczynamy. No myślę, że spoko taki od Paradox Rifta zaczynamy. Dwa i pół miesiąca, albo dwa miesiące już mam ją w domu i jeszcze mam nieotwartą ją. O Jezu, jak ja się czuję w ogóle z tym, że to otwieram. Wiem, że to brzmi, jakbym był jakiś dziwny, ale to jest taka prawda, no. Naprawdę. Poczekajcie, bo tego nie umiem otworzyć, nie wiem dlaczego. O, jak to wygląda. Dobra, to tak, mamy Tinkatuf. Sekundę. Bo to nowa karta, to trzeba ją spakować. Tinkatuf. Nowa Trubbish. Crustle w Pokémon Go miałem. Dalej mamy Crustla. No i pierwsza powtórka, Onix, bo już go miałem wcześniej, szkoda. Gliscora tak samo, Absola tak samo. Simisagea, nie wiem, czy wymieniłem, ale chyba tak samo miałem. Cursed Duster. <gasps> Blitzle Illustration Rare! Oh my god! Blitzle Illustration Rare! O, dobra. To mi się podoba. To mi się podoba. Wiem, że to może jest warte dziesięć złotych, ale mi się naprawdę podoba ta karta. No zobaczcie, jaki to tło. Nie no, Blitzle, Blitzle w Pokémon Go ostatnio mi się dużo respi.
Dobra, Chi-Yu też powtórka, tu energia i tu se macie kodzik, jak gracie w grę. Dobra, kodziki będą z boku. To, to tak, teraz mamy obsydianowe płomienie, Obsidian Flames. Y, to ten. I mamy tutaj takie, takie coś. Tylko ja nie wiem, no tutaj to bardziej zabezpieczyli trochę. No, otwieraj się. Nie, no. No nie mogę tego otworzyć. Poczekajcie, ja to muszę samemu. Nareszcie udało mi się to otworzyć. Ja nie wiem. Blitzle Illustration Rare na sam początek filmu. No to mój drugi Illustration Rare na razie. Chyba że Iron Boulder E X czy tam z pełną ilustracją to jest full art albo Illustration Rare, nie jestem pewny. Surskit, nie jestem tego do końca pewny. No to na razie dam go na matę tutaj, ale z boku. No, no to numer, no nowy. Grew... Grey... Greavard chyba. Nie wiem. Dynamo tutaj. O, Amoonguss. Karta, którą wytradowałem, do mnie wróciła. Seismitoad. Coś tam widzę fajnego. Arboliva. Co to jest za nazwa w ogóle? Hmm, nowa. No to tutaj. Toxel i Thundurus. No szkoda, no bez dropa. Wydaje mi się, że tutaj. Ale to, to podróbka była chyba. Oj, dla was kodzik, jak gracie w grę. Dalej mamy tutaj, no, pierwsza japońska. Y, no dobra, to, to słabo mi wyszło. Tyn, tyn, tyn. <laughs> Nie wiem, co ja robię. Widzę tam już, że jakieś... Dobra, to tak, nie pamiętam, jak on tam był. No, ale no mam go. Pansear chyba, to jest... Pansage. Pansage chyba. Nie wiem. Nie wiem, gdzie on, nie pamiętam, tego chyba nie miałem, no. Tego na pewno nie miałem. Plusle Rapid, Rapid Strike to jest, tak. To tutaj i uwaga, mamy Tornadusa chyba. Tornadus. Niestety bez dropa, ale za to japońskie karty to są. To tak dziwnie wygląda. W sensie, no, po prostu takie holo ładne. No. Ja to schowałem już. I mamy teraz drugą najnowszą serię, poza Twilight Masquerade oczywiście, którą mam tutaj. Jedną saszetkę, bo nie zdążyłem kupić więcej na ten wyjazd.
Na wszystkie saszetki wydałem dwieście trzydzieści jeden złotych. Czyli za wszystkie te zwykłe zapłaciłem dwadzieścia, a za tą japońską jedenaście. Co ja tu schrzaniłem znowu? No dobra, to mamy to. O, Pikachu! Powtórka, bo mam już Reverse Holo. Tutaj też powtórka. Widzę już, że Iron Treads na końcu jest. Kurczę. Dobra, no Sizzlipede, to nie wiem, czy go miałem w sumie. A, to Sizzlipede, ja przeczytałem. A, to te tutaj. Co ja, co ja robię? Te tutaj saszetki idą. No i ta nowa. Ja nie mogę. Marill tutaj, Forretress tutaj. Nie, to na od... Tak, nie. Przepraszam, że mi się to tak myli, ale to już... O, Latias. Nie wiem, czy to legendarny Pokémon, ale zawsze go myliłem, pamiętam. To Vikavolt nowy. Latiasa tą kartę widziałem, ale chyba nowy. No Mudbray. Iron Treads. I co będzie? Iron Valiant. No cóż, dwie powtórki, ale double, double ten. Double Paradox, jak to się mówi. Kodzik dla widza, dla widza, dla was. Saszetki mi tu spadają, muszę posprzątać tutaj. Ale tą sobie zachowuję na pamiątkę. Tą z Rayquazą. Podobno się Rayquaza czyta, ale dobra. O, nie wiem, czy mnie było widać. Te są tutaj z Paldea Adventure Chesta, który kosztował mnie dwieście piętnaście złotych. Z mojej kieszeni czy to zabolało, zależy. <laughs> Bo wszystkie rzeczy, które tam w środku są, kosztowały razem sto złotych, więc wychodzę sto piętnaście na minus. Ale zobaczymy. Zobaczymy to. Bo sześć saszetek mamy. Zacznijmy może od Paradox Rifta, bo Scarlet i Violet i Paldea Evolved mam dużo kart, ale nigdy nie otwierałem. Tak samo jak Scarleta i Violeta tam. Jednego Elite Trainer Boxa w życiu kupiłem. I mam tam z niego... Ten za Ice Riderem kupiłem. No nie da się tego otworzyć, no. Ale ludzie mają do tego... Naprawdę. No jedne saszetki się otwiera pyk, pstryki już da się. A drugą, tą Obsidian Flames, musiałem się trudzić kilka dobrych minut. Serio, trzy minuty się z tym trudziłem. <laughs> Aż w końcu musiałem zawołać kogoś. Dobra. Ja tego też nie umiem otworzyć. Zaczynamy. Charcadet to jest chyba nowy. Nie, Charcadet? Nowy. Flittle stary. <laughs> Stary. Trabisza był, a był Trubbish?
To jest nowy, dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty numerek. <laughs> No to nowy, ten Tatsugiri. Dondozo. Podróbka tego, Wailorda. <laughs> Tak go nazywam, bo on trochę... To jest takie coś, nie korzystam z tego za bardzo. Spinda. Pokémon... Czy on jest w ogóle? Spot Panda Pokémon. Nie wiem, co to znaczy za bardzo, ale spoko. Dobra. Tinkatink. Tinkatink to nowy. I Groudon, legendarny Pokémon. Nieźle. Nieźle z tym Groudonem. No, tutaj z Paradox Rift akurat dużo wyleciało. Kodzik dla was, standardowo. Dalej lecimy. No to Groudon no, pewnie warty jakieś <laughs> mniej niż złotówkę, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy... A nie, Scarlet i Violet nie. Najpierw Obsidiany. Muszę to tak otworzyć, przepraszam, ale to tutaj się nie da inaczej, no. Bo to, to mi też znowu spada. Saszetki mi tu wypadają ciągle. Dobra, spróbuję to jakoś... Dobrze, poczekajcie. Znowu trzeba było się minutę z tym natrudzić, żeby to w ogóle poszło. Ale dobra. O Jezu, <laughs> przerwałem i ja myślałem, że już wszystko wypadnie na podłogę i będzie widać, czy jest jakiś Illustration Rare, czy nie. Wrzucamy tam. Wiglett. Powtórka. Shuckle, powtórka. Bisharp. Miałem kiedyś, ale nie wiem, gdzie teraz jest. Magneton nowy, potrzebuję go. Pidgeotto nowy, potrzebuję go nawet. <laughs> Armarouge. Czy ja miałem Armarouge'a? Chyba nie. Wiglett, powtórka oczywiście. Pulpitar. Potrzebowałem tego Pokemona. To widzę, że to jest Toxtri... Toxtricity. Ja to zawsze czytałem Toxicity, nie wiem dlaczego. Dobra, nowy był. Energia. I kodzik dla widza. Mam nadzieję, że już sobie przepisaliście. Ja będę tak dziwnie otwierać, bo wiecie, obsydianów i paradoksów chyba no najwięcej otwierałem w tych Sword and Shield, pamiętam, cztery lata temu. Jeszcze jak były. W sumie to macie ten film na kanale, jak w dwa tysiące dwudziestym otwierałem, dostałem od Kaspra saszetki. A teraz możecie sobie go obejrzeć po tym filmie, czy tam jak to chcecie, nie wiem, nie zmuszam was na pewno do tego. Saszetka. Go tutaj. I mamy tak. Varoom, powtórka. Salandit, powtórka. Electric, powtórka. Serio? Dobra, Larvitar, chociaż nie powtórka. Espio też. Floatzel, ewoluuje z Buizel'a. <laughs> Najlepsza nazwa chyba. Whiscash był. To się tak czyta? Whiscash, tak. Nie Wimskash, tylko Whiscash, dobra. Widzę, że jest jakieś coś rzadkiego. Chyba Full Art Trener, ja nie mogę. Jak to jest Full Art Trener, to ja nie wiem. Leczonka miałem, ale bardzo ładna ilustracja. Cryogonal i Gita?
No nie, no chyba najgorsze, co mogło być, no. Nie wiem jak to, nie wiem jak to, poczekajcie, wygląda na kamerze, bo ja to tak słabo, bo to wygląda tak o, nie? Chyba. Postaram się, żeby już tak nie było, bo to etui ode mnie od telefonu zasłania, tak. No idź tutaj. <laughs> No na razie słabo bardzo idzie. Dobra, to tutaj, tutaj, tutaj i kodzik dla widza. Paradoksik, sik, Paradox Rift. Z paradoksów mam trochę kart, obstawiam, że kilka powtórek już będzie. Ja zobaczę, czy, czy tutaj z tych pięciu saszetek zobaczę, ile powtórek jeszcze będzie, bo okaże się, że za chwilę będzie cała puszka tego. Yy... O, tutaj jest tak łatwo. Będę tak próbował robić już. I jak to trudno idzie. No i jakiś E X potrzebny nam jest na pewno. Sekunda, ta saszetka tutaj musi pójść. I zobaczymy. Gabite nie miałem. Minuna miałem. Doublade'a, da, Doublade'a nie miałem. Miltanka chyba też nie. Iron Bundle miałem. Gliscora już miałem nawet w tym odcinku. Future Booster Energy Capsule miałem. Remoraid miałem. Iron Jugulis Holo. I co to? Uuu, Iron Hands E X e, Full Art! No way! Nie wiem, ile on tam jest warty. Amp you very much. Muszę zobaczyć, ile to jest w ogóle warte, bo okaże się za chwilę, że to pewnie jest warte kilka... No kilka to nie, ale dobra, no na razie sekundkę, a i kodzik dla was. Macie Iron Bull Band Handsa, Iron Handsa E X do gry. Okazało się, że ten y, kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć dolara, dolarów, czyli jakieś sto pięć złotych. Dalej Paldea. Więc na razie no, wychodzimy tylko piętnaście złotych na minus. Jak tutaj coś będzie fajnego jeszcze, no to spoko. O, <laughs> o tak, takie saszetki otwierające się to ja lubię. Mm. No, a gorzej jest wtedy jest z wyjmowaniem. No to zrobimy ci coś takiego. No. <laughs> I to tutaj idzie Tropius i widzę tam coś holo fajnego. <laughs> Już widzę. Tropius. Chyba nie miałem. Dunsparce. Wooper! Wooper, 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 Wooper. Dlaczego on ma atak o nazwie Znajdź dom? X D. <laughs> Ja nie mogę. Hoppipa miałem, ale zgubiłem. Girohita, no nie miałem. Honchkrow. Co tam jest? Sudowoodo. Honchkrowa nie miałem. Sudowoodo, Rookidee, Shroodle. No i ciągle teraz jakieś, których nie mam, widzicie. I A, to ten był <laughs> holo. No to za bardzo nic tutaj nie ma. Macie kodzik. No to Scarlet i Violet został. No zobaczymy, czy wyszliśmy na plus, czy na minus. Otwierając tą saszetkę, jeżeli będzie jakiś full arcik albo illustration rare, to zobaczymy, no. Albo E X chociaż, jakiś E X chcemy, no. Jeszcze E X-a żadnego nie było. Na razie ten opening jest słaby, no bo na dziewięć saszetek mamy tylko dwie rzadkie karty. A tak... Taki trochę kiepski ten opening jest, no. Dobra, ja to będę musiał otworzyć. Dobra, na kamerze to będę otwierać. Mhm, spoko, wygląda to na razie. O. Saszetka tam lecisz. Flabebe. Flabebe. <laughs> Na czerwonym kwiatku, bo jest kilka rodzajów. Ralts. Growlithe. Penny. Nie miałem. Medicham. Quaxwell. Skeledirge chyba, jak to dobrze czytam. Zangoose i Klefki, miałem go, ale s-, miałem go też holo X D. <laughs> Dobra, zobaczymy tutaj. Kodzik macie. Czyli finalnie kupując tego miałem, wyszedłem na minus piętnaście złotych. Szkoda. Jak to... No zobaczymy, nie jestem pewny, tam dolar to jest cztery osiemdziesiąt. cztery złote osiemdziesiąt groszy, więc wiecie. Najpierw to z Raikou. Zobaczymy, co my tutaj trafimy. Uff. Idź tam. Mam wrażenie, że nie wszystko wkładam tam, nie wiem dlaczego. Uuu, zobaczymy, co tam jest, bo już widzę jakieś holo. Fajne. <laughs> Zobaczymy, bo raczej mam tylko takie wrażenie, że będzie coś fajnego. No nie, no ale tutaj to... Nie było tego. <laughs> Nie mogę. Keldeo miałem kiedyś, kiedyś. O, Iron Jugulis. Powtórka Wiglett miałem. Cutiefly i co my tu będziemy mieli? Poczekajcie, ja to zrobię coś takiego. Na razie macie kodzik. I możecie obstawiać w komentarzu, co to jest. Tutaj tam Forces. Pum. Iron Thorns. Spoko. To powtórka. To nie powtórka. Ile my już tych powtórek mamy? <laughs> Jak to się dzieje? Kurczę, bo zaraz będziecie wiedzieli, w jakim hotelu jestem. No to teraz saszetka. Zobaczymy, czy w tej serii y, twórcy naprawili te saszetki, czy... Oczywiście, że nie naprawili, bo po co, nie? Po co Satoshi? Satoshi Tajiri to twórca Pokemonów i chyba on jakoś nie chciał naprawić. Chciał, żeby się... <laughs> żeby wytrzymały podróż, no ale...
To tu idzie, idziesz. Widzę tam jakieś ładne holo fioletowe. Nie, to jest Klefki, to... A nie, bo to jest Will Life Masquerade. <laughs> Ja nie mogę. Tutaj to Farfetch'd. Torkoal! Karta, którą wymieniłem, wróciła do mnie, ale nie V. Szkoda, że nie V. To nowe oczywiście. <laughs> Nie oczywiście. Kadabra tutaj. Kieran. Nowe te rzeczy cały czas. Tatsugiri było wcześniej chyba, nie jestem pewny. Poltchageist. Tutaj. Munkidori i... Co to jest? Fen... Co to jest? Fezn... Fezandipti. Ja nie mogę, co to jest? Co to w ogóle ma być? Ta nazwa to jest jakaś... A no i ta, ta karta to chyba jednak nowa. O, no to macie jeszcze kodzik. No to tak. Yy, wyszło finalnie. Kodziki dla was tutaj są. Wszystkie już wam pokazałem w sumie. Tutaj mata, na macie wszystko się działo. Z powtórek mamy takie rzeczy jak... Wow, to są wszystko powtórki, które dzisiaj zdobyliśmy. Yy, no jest ich całkiem dużo, nie powiem, że nie. Tylko szkoda, że... Ale szkoda, że tylko dwie rzadkie karty są, no. Co prawda z Iron Valianta Holo się cieszę, bo mogę z, to z nim z kimś wymienić. Ale taki Shuckle to powtórka na przykład. No, też nie cieszę się za bardzo z takich powtórek jak Varum, bo to jest chyba moja czwarta albo piąta karta Varuma. Albo Gliscor moja czwarta albo trzecia. Tutaj Iron Jugulis to też moja trzecia albo czwarta. Nie wiem, czy tam zgubiłem tą kartę, czy nie. Ale za to ten Ralts jest, ma ładne tło. Dobra, bo już dwadzieścia minut to nagrywam, a to zaraz mi się kończy limit. No to to były powtórki. Stójcie tu. O Jezu, walnąłem w lampę. Dobra, to tutaj puszka. Mamy energię mroczną, elektryczną, trawiastą, ognistą, stalową, ognistą, stalową, ognistą, ognistą, <laughs> trawiastą i walczącą. Nie było żadnej psychicznej, bo a szkoda, bo psychiczne są najlepsze, uważam. No i nowe karty. Nowe karty to jest na pewno największa kubka.
W tym oczywiście trafiliśmy, tak, Tinkatafa i tak dalej, ale mamy Blitzla Illustration Rare, z którego się mega cieszę. Wiem, że pewnie nie jest on jakiś super mega wartościowy, ale ja uważam, że jest to jeden z lepszych Pokemonów, w sensie jeden z lepszych Illustration Rare'ów, bo to naprawdę tutaj są takie Plusle, Minuny, nie Minuny, Plusle, nie Plusle, Tornadusy, nie Tornadusy, wiecie o co mi chodzi. Tulip, tam te rzeczy. I tutaj mamy naszego Iron Handsa. Możecie go sobie w grze zdobyć, jak skanujecie tam ten mój kod. Bo ja oczywiście nie mam tej aplikacji, bo jak zmieniła się stara wersja na nową, to ja nie wiem, czy ją chcę mieć naprawdę. No tak, wychodząc tak, wydałem na to, jeszcze muszę zobaczyć cenę tego Blitzla, ja, bo jak kosztuje on tyle samo co ten ten, no to wyszedłem w sumie tak na równo się. No, więc chwila. Blitzle kosztuje tylko osiemnaście czterdzieści, czyli tak sto dwadzieścia osiem czterdzieści zarobiłem z tych dwóch kart. No szkoda, bo to wyglądało naprawdę na fajne dropy będą. No szkoda, może tam jakieś tamte karty moje powtórkowe, ten Iron Threads, Iron Valiant, Iron Jugulis, drugi Iron Jugulis są jakieś trochę więcej warte. Chi-Yu tam, nie wiem, no ale ja tu trafiłem takie no karty nie najlepsze. A więc słuchajcie, ja będę tutaj już kończył. A, wyszliśmy razem na ile? Na mniej więcej sto dwadzieścia ileś złotych, czyli yy, mniej więcej straciłem na tym sto dziesięć złotych. Szkoda. Zobaczymy, czy zrobimy jeszcze raz taki opening i pewnie jeszcze zrobimy vloga tutaj, w tej Hiszpanii, na Majorce. Bo to są dwie złote gwiazdki i tutaj jedna złota gwiazdka. Będę musiał zobaczyć konkretne ceny, bo ja to tak patrzyłem na oko, pierwszy link. Nie. No a więc to by było na tyle w tym odcinku. No i widzimy się następnym razem. Na przykład na tym, na vlogu. No to pa!